Witam Cię z tej strony Hintmon i witam Cię na trzydziestym drugim odcinku z Crasha Bandicoota cztery It's About Time. Nie ma co przedłużać, zapraszam Cię do oglądania. Za skrzynki to nie miałem, nie? Tu muszę na początku zrobić normalnie, później mogę robić na odwrót. Okej, kolejne osiągnięcie. Co to się kurwa odwala? sześć osiągnięć w czterdzieści minut. Jestem bogiem tej gry. Cofam to. Tu jest druga opona. Dobra. Ja pierdolę. Tadam. Magia. Ja pierdzielę. Nie widziałem, jak on tam wchodzi. Zobaczyłem, że po drugiej stronie też jest opona. I jeszcze dodatkowo klejnot. No i mam, miło. Dobra. Mam całkowite sto procent tutaj. Dosta- dodatkowo dostanę ten relikt. I mam skina. To wszystko przez te głupie, ukryte skrzynki. Dwie. W oponach. Nie wiem, kto to wymyślił. No ale bywa. Kolejny mam, teraz na odwrót level przechodzić. Mam nadzieję, że skrzynki tak samo są rozłożone. To jest jedna rzecz, którą mam nadzieję, bo kryształ, no to inna sprawa, ale... I swoją drogą, jak one będą wyglądały, te levele. Okej, coś takiego, bo teraz będą inaczej wyglądały one. Na odwrót. Wtedy było to, że musiałem nawalać, żeby widzieć cokolwiek, a teraz będzie po prostu coś innego. To jest chyba takie coś jak bot był ten, yy, co na perkusji grał. Nie pamiętam, jak on się zwie, czy cokolwiek, ale pamiętam, że na, grał na perkusji. A miałem skina do Crasha w ogóle zmienić. Coś takiego, okej. Wygląda to dziwnie. Nie muszę bez zgona. Co to było? Go na razie nie czytam. Mówię, mam nadzieję, że nic nie ominę. Myślałem, że będą rekiny skakać, ale tu jeszcze nie. Rypłem miejsce. Tu dopiero. Zjebałem, ale już chciałem skakać, żeby się nie zapadło, bo wolę stracić bulgę, niżeli stracić życie.
Niby to jest tylko level na odwrót, ale wygląda, jakby był nowy. Przez to, że idzie się w tą drugą stronę. Tak inaczej się od razu gra. Nie licząc już kolory, kolorystyki. Jazda na odwrót, to może być trudniejsze. Nie dam mu dokończyć. Oj, myślałem, że nie dolecę. Dobra, jak na razie mam wszystko. Tu też mam. Może nawet bez zgonu się uda w ogóle. Nie wiem, czy relikty inaczej się naliczają, że za to i za to. Jakiego no to przejebałem trochę. Mam nadzieję, że wystarczy tylko raz ten relikt zdobyć. Mówię oczywiście nie relikcie czasowym, tylko tym, że za niedodanie i zebranie wszystkich skrzynek. Chyba jak na razie mam wszystkie. No właśnie, diamenciku nie szukałem w ogóle wcześniej. Jakby ktoś nie wiedział, tu jest skrzynka ukryta. Tadam. Fajne muzyki. Znaczy muzyki, taki ten dźwięk przechodzenia. Dobra. Raz. Tu już full. Chyba będzie wszystko. Oprócz diamenciku, zgaduję. Chyba że znajdę diamencik jeszcze. Teraz tu jest tą drugą stronę. Mam nadzieję, że nie ominąłem diamenciku i tu gdzieś będzie.
Tu na razie nie widać nic. Kuźwa. Prawie maskę bym stracił. I to dwukrotnie. Tam widzę już koniec mapy. Dobra, na razie tędy nie idę. Chciałbym zobaczyć, czy tam może diament jest. No na razie idźmy tu. Dobra. Skrzynki na pewno wszystkie mam, ale jak tam z diamencikiem będzie wyglądało?
A performance so electrifying, you may just spontaneously combust. Or
Czy go gdzieś tutaj znajdę? Czy jednak nie będę musiał jeszcze raz przychodzić? Tylko tym razem tylko i wyłącznie na to. Zważając na diamencik.
we're just getting started.
Cześć, zaraz przytrzymam. No i chyba bez diamenciku niestety. Kończymy. Dokończę level, czyli po prostu pójdę w bok i zaraz przeczytam, co napisałeś. Zgubiłem skrzynkę. Lol. Where? Gdzieś ukryta była? Oj, nie za miło. Jest jakaś różnica pomiędzy tym? Prosiak? Jeden. Powrót. Oj, muszę znaleźć diamencik i skrzynkę jakąś, którą ominąłem. Nie, może na jeździe jakąś ominąłem. Jak mam przed, to nie wiem, co dokładnie się dzieje w tej grafice tutaj. O! Zajebiście. Pytanie, którą skrzynkę teraz ominąłem. Ale diamencik już mam. Mi się wydaje, że o jakiejś skrzynce zapominam. Powinien mieć... Nie, teraz chyba będzie git. Dobra, może teraz jest git. Co to kurwa było? What the fuck? Hurra!
I czy będą wszystkie? Czy zostało sześć nitr? Jest wszystko, dobra. Kolejny winek. sto procent. Nie wiem, który zapomniałem. Szczerze mówiąc. Ale mam tu wszystko już. Kolejna mapka na sto procent. Więc jak na, na razie jest git. W kolejnej pewnie też muszę robić normalny etap. Nie pamiętam, jaki jest następny, więc... O, po prostu nie pamiętam. Ale na pewno muszę robić. Bo albo skrzynek zabrakło, albo zgonów, albo coś. Oj, dużo zabrakło. Mm. Ostatni to jest ukryty diament. Pamiętam nawet, gdzie to był chyba ukryty diament. Wszystkich skrzynek chyba. I zgony. Wszystkie skrzynki i zgony. Muszę zrobić. Lepiej w ogóle bez zgonów. Nie zapada się. Mówię, próbuję bez całkowitych zgonów, więc... O, tu, dobra. Już wiem, czego nie miałem. Nie miałem wtedy tego kryształka, więc nie mogłem tutaj pójść. Dlatego wtedy skrzynek nie miałem wszystkich. Dobra, jakoś siadło. Cyk, cyk. Dobra, chowam wszystko tutaj. Jeśli to zapali teraz? W razie mam, w razie co mam maskę jeszcze. Ale wolę ich nie używać w ogóle. Tu całkiem sporo ich było, tych skrzynek. Już chyba wszystko. Więc cofamy się. To wszystko? No i mam sto procent całkowite. Szkoda te zgony. Skina dostanę, ale szkoda zgonów. Więc dobra. Tu mam sto procent, dostaję koncertowo. Kontynuuj. I teraz level na odwrót. Ten sam, tylko na odwrót. Czy wszystkie skrzynki jako tako kojarzę, gdzie są? Tylko pytanie, gdzie będzie teraz diamencik schowany. Cześć, prosiak. Welcome back.
Dobra, powiedzmy, yerba mi się skończyła. I teraz level na odwrót. Tylko zmieńmy skina na jakiegoś innego. Powiedzmy ten. I lecimy na odwrót. Tym razem ten. Mówię, jako tako pamiętam, gdzie były wszystkie skrzynki. Znaczy, wtedy możliwe, że nie miałem wszystkich skrzynek, tylko właśnie dlatego, że nie miałem tego czerwonego kryształu. To jest całkiem bardzo realne. Ale spoko. Teraz już jest, teraz tylko diament będzie największy problem. I mam nadzieję, że bez zgonu by się udało za pierwszym razem tutaj przejść. Bo wtedy nie muszę już to więcej grać tą rundę. No chyba, że na czas. Więc diamenciku trzeba szukać.
Scurry, scurry, little rat.
A jak nie diamencik, to bez zgonu chociaż. Dobra, tu. Chciałbym na to wskoczyć, bo może coś tam będzie u góry. Dobra, nie ma nic. Myślałem, że może będzie tak samo jak w zeszłym etapie było. Że właśnie w tym skryte u góry. Idź. Tu nic nie ma chyba. Nie było. I prawie spadłem już. To niech przejdzie na drugą stronę. A czy odwróci się? Najgorsze miejsce. O, zebrałem właśnie jakąś jeszcze. Nie lubię miejsc, w których nic nie widać. Dobra. Ziej. Idziemy dalej. Może tu będzie u góry. Dobra, tutaj do góry się chyba nie da wejść. No nie da się tutaj wyżej wejść. Prawie spadłem. Z grzankami zawsze są na dobre zupki. To prawda, to samo chemia, ale we wszystkim jest już chemia w tych czasach, więc... Co za różnica.
Entrance to tonight's performance is free. First come, first torn to shreds!
Na razie bez diamenciku. Mam nadzieję, że na jeździe nie dednę. Jak ostatnio. I tu jest to, co wtedy nie miałem. Tego diamenciku, co zdobyłem wtedy w pierwszej rundzie. Raczej w drugiej. To jest chyba pierwszy taki diamencik.
Dobra, cyk. Cyk. Dobrze, że maskę mam. Nie to. Mega dobrze, że maskę mam. Bo jak już by była dupa. Maski nie mam żadnej. Teraz jest przejebanie. Bo nie mogę ani w żadne T N T wpaść, ani nitro. Ani moba. W nic. Żeby oczywiście mieć ten relikt. Nie mogę w nic wpaść. Czyli muszę na przykład jazdę za pierwszym razem zrobić. Nie wiem, czy to na dole muszę, ale... Zabrałem. Dobra, tym razem nic tu nie ma. Gdzie może być ukryty diamencik? O tym właśnie mówię, bez maski przechodzić. Nie, w sumie tego nie muszę brać. Nie wiedziałem, że jak on wraca tą piłą, to też się zalicza.
Just make it quick this
Że możemy je zaatakować. To teraz, żeby bez wszystkich zgonów, najlepiej klejnot od razu mieć. Szkoda deda. Będę musiał po prostu jeszcze raz zrobić mapę. Najlepiej normalną. A, tu muszę iść dalej. Chwilę temu robiłem tą mapę, a już zapomniałem. Że prawie teraz dedłem. Cyk. Przejebane, że dedłem faktycznie, no ale nic na to nie poradzę. Ani na to, że moja postać drugi raz nie chce skoczyć. A tu się akurat zgony nie zaliczają. O, teraz skoczyło. Dobra.
Dobra. I mam wszystko. Mówię, teraz bym nie, nie miał jeszcze tych dwóch zgonów i będzie już git. Mi pasuje wtedy. Będę musiał to prawda jeszcze raz ten level przechodzić. Ale jeszcze diament jeszcze znajdę. Jeszcze raz będę musiał ten level przechodzić, żeby relikt mieć. Ale najważniejsze rzeczy będę miał. Może będzie coś tu. Kuźwa. Dobra, nie ma. Może tu coś? Nie. Dobra. Siedzi. A może wyżej było diamencik. Na przykład. Mógł być wyżej diamencik. Nie ma. Tu jest checkpoint. Mój znienawidzony poziom. Widzę diamencik.
But you'll only need the edge, because this show will melt your face off.
Mam ten plus, że wiem już, gdzie jest diament. A mianowicie tu. Teraz, żeby nie... Nie dednąć. Ja pierdzielę. Żyła jak mi skacze w szyi. Dobra. Tętnica znaczy, dobra. Jak mi skakało. Dobra, ale mam wszystko. Oprócz zgonów. Kontynuuj.
Zastanawiam się, czy teraz robić wszystko od razu, czyli ten diam-, ten diament, Boże, ten, no, pucharek. W sumie chyba zrobię ją. Dobra, zrobię ten pucharek jeszcze. I to będzie już wtedy na tyle na tym live'ie. Na odcinku to już na tyle. Dzięki za oglądanie. Bye. A chciałbyś zobaczyć, jak gotuję, jo? Dobra, tym to się robiło. Kurwa! Ja pier... Nie. <laughs> To jest koniec rundy. Zostały trzy skrzynki na bok i już był koniec rundy. Kurwa mać. I tutaj ostatnio dedłem. Żyję. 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 Żyję, żyję. Tu jest koniec. Siedzi. Jest. Mam. Mam to. Uhu. Czyli tu mam sto procent. Siadło, siadło. Mi pasuje. Mam teraz, ile zrobiłem? Cztery rundy na odwrót. Plus te dwie normalne rundy. Więc jak na razie mam w czterech rundach sto procent całkowite. No, nie, mówię, nie licząc tego na czas, to w sumie nie całkowite. Na następnym odcinku zrobię to i to najpewniej. Ale na tym odcinku to już by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach czy live'ach. Do zobaczenia. Bye.